Chwała Bogu Jezusowi Chrystusowi. Witam serdecznie w kolejnym dniu, jaki dał nam Bóg z Bożej łaski, że mogliśmy wstać i możemy funkcjonować. Niech se Bóg odbierze chwałę. Chciałabym na dzisiejszy dzień też podzielić się z Wami fragmentami ze Słowa Bożego. Pierwszym fragmentem, którym chciałabym się z Wami podzielić, jest z Księgi Wyjścia, z trzynastego rozdziału od wersetu siedemnastego do osiemnastego. A stało się tak, że gdy Faraon wypuścił lud, Bóg nie prowadził go drogą przez ziemię Filistynów, chociaż była bliższa. Bóg bowiem powiedział, żeby lud na widok wojny nie żałował i nie wrócił do Egiptu. Ale Bóg prowadził lud okrężną drogą przez pustynię nad Morzem Czerwonym. I synowie Izraela wyszli z ziemi Egiptu w bojowym szyku. Kolejnym fragmentem z Księgi Liczb z dwudziestego pierwszego rozdziału od wersetu szesnastego do siedemnastego. Stamtąd udali się do Ber. To jest ta studnia, o której Pan powiedział do Mojżesza: zgromadź lud, a dam mu wody. Wtedy Izrael śpiewał tę pieśń: wzbierz studnio, śpiewajcie o niej. Kolejnym fragmentem z Księgi Powtórzonego Prawa z ósmego rozdziału, wiersz drugi. Pamiętaj całą drogę, którą prowadził cię Pan, Twój Bóg, przez te czterdzieści lat po pustyni, by cię ukorzyć i doświadczać, aby poznać, co jest w twoim sercu, czy będziesz przestrzegał Jego przykazań, czy nie. Kolejnym fragmentem z Księgi Hioba z dwudziestego trzeciego rozdziału od wersetu ósmego do dziewiątego. Ale oto idę prosto, a Jego nie ma. Cofam się, a nie dostrzegam Go. Idę w lewo, gdzie On działa, a nie oglądam Go. Idę na prawo, a nie widzę Go. Kolejnym fragmentem z Księgi Psalmów, Psalm trzydziesty pierwszy, od wersetu czternastego do piętnastego.
Ale ja zaufałem Tobie, Panie. Powiedziałem, Ty jesteś moim Bogiem. Mój czas jest w Twoich rękach. Ocal mnie z ręki moich nieprzyjaciół i od tych, którzy mnie prześladują. Kolejny psalm sto trzydziesty ósmy, werset ósmy. Pan dokona wszystkiego za mnie. Panie, Twoje miłosierdzie trwa na wieki. Nie opuszczaj dzieł Twoich rąk. Kolejnym fragmentem będzie z Księgi Przysłów, z rozdziału trzeciego, werset piąty. Ufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Kolejny z Księgi Przysłów, dziesiąty rozdział, werset jedenasty. Usta sprawiedliwego są źródłem życia, a usta niegodziwych kryją nieprawość. Kolejny fragment z Księgi Przysłów z osiemnastego rozdziału, werset czwarty. Słowa ust człowieka są jak głębokie wody, a źródło mądrości jak płynący potok. Kolejnym fragmentem z Księgi Izajasza z rozdziału pierwszego od wersetu dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego. I zwrócę moją rękę przeciwko Tobie, wypalę Twój żużel i usunę całą Twoją cynę. I przywrócę Twoich sędziów tak jak dawniej i Twoich doradców jak na początku. Potem nazwą Cię miastem sprawiedliwości, miastem wiernym. Kolejny fragment z, z Księgi Izajasza z czterdziestego ósmego rozdziału od wersetu dziesiątego do jedenastego. Oto wytapiałem Cię, ale nie jak srebro. Wybrałem Cię w piecu utrapienia. Ze względu na siebie, na siebie samego, to uczynię Bo jakże miałoby być splugawione moje imię? Przecież mojej chwały nie oddam innemu. Kolejnym fragmentem, jakim bym chciała się podzielić, jest z Księgi Jeremiasza z dwudziestego dziewiątego rozdziału od wersetu jedenastego do trzynastego. Gdyż ja znam myśli, które mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o utrapieniu, aby zapewnić wam koniec, jakiego oczekujecie. Wtedy będziecie mnie wzywać, pójdziecie i będziecie modlić się do mnie, a ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, gdy będziecie mnie szukać całym swym sercem. Kolejnym fragmentem, jakim chcę się podzielić, jest z Księgi Malachiasza z trzeciego rozdziału i trzeci wiersz. I zasiądzie jako ten, kto roztapia i oczyszcza srebro, oczyści synów Lewiego, oczyści ich jak złoto i srebro, i będą składać Panu ofiarę w sprawiedliwości. Kolejnym fragmentem z Księgi, yy, przepraszam, z Ewangelii Łukasza z czwartego rozdziału i werset pierwszy. A Jezus pełen Ducha Świętego wrócił z nad Jordanu i został zaprowadzony przez Ducha na pustynię. Kolejny fragment z Ewangelii Jana z siódmego rozdziału od wersetu trzydziestego siódmego do trzydziestego dziewiątego. A w ostatnim wielkim dniu tego święta Jezus stanął i wołał: Jeśli ktoś pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak mówi Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A to mówił o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch Święty bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Kolejnym fragmentem z pierwszego listu do Koryntian z trzeciego rozdziału od wersetu pierwszego do drugiego. I ja, bracia, nie mogłem do was mówić jak do ludzi duchowych, ale jak do cielesnych, jak do niemowląt w Chrystusie.
Karmiłem was mlekiem, a nie stałym pokarmem, bo jeszcze nie mogliście go przyjąć, a nawet teraz jeszcze nie możecie. Kolejny fragment z pierwszego listu do Koryntian z dziesiątego rozdziału, werset piąty. Lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni. Kolejny fragment z listu do Hebrajczyków z piątego rozdziału, werset ósmy i dwunasty. Chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Chociaż bowiem ze względu na czas powinniście być nauczycielami, znowu potrzebujecie, żeby was ktoś uczył początkowych zasad słów Bożych i staliście się ludźmi, którzy potrzebują mleka, a nie stałego pokarmu.